Serwus. Wybieramy się dzisiaj do Chatki Górzystów na Hali Izerskiej. Przepiękne miejsce, już odwiedzane przez nas wiele razy, ale dzisiaj wybieramy się z Jakuszyc, pierwszy raz tędy, przez schronisko Orle, właśnie do Chatki Górzystów. I będziemy tam nocować w namiotach. Także chodźcie z nami w to urokliwe miejsce. Zaczynamy wędrówkę z Polany Jakuszyckiej, z parkingu. O, na obecną chwilę to koszt 20 zł za dzień. I tutaj taką leśnym traktem, który najprawdopodobniej zimą służy do tutaj jeżdżenia na biegówkach, bo Jakuszyce no to jest jeden z większych ośrodków właśnie nart biegowych. No maszerujemy sobie właśnie już w stronę schroniska Orle. Rozpoczęliśmy takim gdzieś 15-20 minutowym podejściem. Nie jest ani wysiłkowe, ani męczące. Takie ładnie pnąca się pod górę dróżka. I teraz jesteśmy na wysokości 988 metrów i na punkcie samolot. No teraz już mamy generalnie cały czas z górki, bo osiągnęliśmy chyba najwyższy punkt tutaj naszego dzisiejszego wyjścia. I teraz szeroką, równą drogą, to najprawdopodobniej przygotowaną tutaj właśnie jako jedna z tras biegowych. Dalej podążamy w stronę schroniska Orle.
No, po jakiejś niecałej godzince marszu już dochodzimy do schroniska Orle. Właśnie wyszliśmy ze schroniska Orle. Bardzo fajne schronisko. W sumie pierwszy raz byliśmy tutaj od tej strony, w tym miejscu. I no bardzo nam się podobało. Przystępne ceny, jeżeli chodzi o piwko, bo 12 zł. Także no to w dzisiejszych czasach to nie jest dużo. No i teraz właśnie zmierzamy drogą, można powiedzieć, Układu Słonecznego, aż do schroniska Chatka Górzystów. Dlaczego drogą Układu Słonecznego? Ponieważ od schroniska Orle, które jest, można powiedzieć, słońcem, jest tam też takie miejsce, w którym jest zaznaczone słońce, można powiedzieć, w skali równomiernie są rozmieszczone wszystkie planety Układu Słonecznego, aż kończąc się na schronisku w Chatce Górzystów.
Maszerujemy teraz czerwonym szlakiem właśnie między schroniskiem Orle a halą Izerską, na której znajduje się właśnie chatka górzystów. No, szlak bardzo, bardzo popularny wśród rowerzystów latem, a zimą wśród narciarzy biegowych, których jednych i drugich tutaj w zależności od pory roku można spotkać naprawdę bardzo duże ilości. Zresztą w ogóle góry Izerskie są bardzo przyjazne rowerzystom. No pewnie też ze względu na to, że tutaj nie mamy parku narodowego, więc jazdy tutaj na rowerach no, są bardzo przyjemne. Są też wybitności terenu, nie są jakieś duże. To też pokonywanie ich od małych entuzjastów sportów rowerowych, po nawet seniorów, jest bardzo, można powiedzieć, w dużym stopniu tutaj rozpowszechnione. To cieszy. No i też trochę takich piechurów jak my też się tutaj trochę zdarza. No, dotarliśmy na halę Izerską. Już w oddali widać nasz główny cel, czyli chatkę górzystów. Tak, no przepiękny, rozległy teren. No, góry Izerskie może zbyt wow nie robią, ale naprawdę hala Izerska to jest jedno tutaj z piękniejszych miejsc w tym regionie i rejonie. Także Na pewno polecamy wszystkim wybrać się tutaj. O, czy to od strony Orle, czy od strony Świeradowa Zdroju. Także w Chatce Górzystów oczywiście mamy zamiar skosztować pysznych naleśników z jagodami, jak za każdym razem, jak tutaj bywamy. No niezmiennie od 2013 roku, kiedy tutaj byliśmy pierwszy raz, czyli no 10 lat temu, no niezmiennie pyszne są te naleśniki i na pewno każdemu tutaj, który do chatki górzystów się wybiera, no polecamy skosztować. No może takie małe sprostowanko. Tutaj nie, że góry izerskie nie robią wow, po prostu polska strona jest taka, można powiedzieć, spokojniejsza, a czeska taka trochę, można nawet powiedzieć, bardziej zwariowana. Z ciekawszymi troszeczkę szlakami i ciekawszym ukształtowaniem terenu. No wielkimi krokami zbliżamy się już do chatki górzystów. Teraz niestety już jest asfalt, który prowadzi aż do samej Polany Izerskiej, która jest jeszcze dalej, no ale tym razem na nią nie będziemy się wybierać. No to dotarliśmy do naszego celu wyprawy, którym jest chatka górzystów na hali Izerskiej. Tutaj tłumy jak zwykle latem, ale to i tak, i tak nie przeszkadza w tym, że sam klimat tego miejsca jest naprawdę rewelacyjny.
I tak jesteśmy pod chatką górzystów. Piękny zachód słońca się zbliża, że złota godzina już jest. Dużo namiotów, także no nie myśleliśmy, że będzie ich mniej. No w ogóle prawie całe schronisko obłożone, ale rewelacyjny klimat. No. Kolejki w szczytowym czasie. No za naleśnikiem czekaliśmy 1,5 godziny w kolejce. No ale oczywiście jest warto, bo naleśniki przepyszne. No i tutaj lubimy po prostu halę izerską i zawsze chętnie tutaj wracamy. W ten jeden właśnie nasz najbardziej lubiany zakątek Gór Izerskich. No poranek jest magiczny. Pięknie mgiełki się unoszą. Tutaj mam nadzieję, że kilka fajnych kadrów uda mi się zrobić dzisiaj. Słońce jeszcze nie wstało, ale już zaczynają się tutaj na chmurach takie piękne róże i złote kolory pojawiać, także no już za chwilę słońce wyjdzie ponad horyzont. A co no, sama hala Izerska o wschodzie słońca, pierwszy raz jesteśmy. No cudowne, no niezwykłe i magiczne miejsce. No. A pod namiotem, jak to pod namiotem, no. Trzeba się liczyć z tym, że no nie jest się samym i z niektórych słychać po prostu.
No i kończymy nasz pobyt pod namiotem przy chatce górzystów. No, świetne doświadczenie. W sumie to pierwszy raz namiotowaliśmy, ale no na pewno będziemy to powtarzać. Także no, jak podobał się Wam film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie, czy też biwakujecie przy schroniskach górskich i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Z chatki górzystów już po wyjściu z hali Izerskiej odbiliśmy w niebieski szlak, a następnie będziemy się kierować przy skrzyżowaniu na zielonym i tym szlakiem właśnie dojdziemy do Jakuszyc, do parkingu. I z niebieskiego szlaku odbiliśmy na zielony i teraz już bezpośrednio w dół, taką asfaltową już drogą idziemy na parking do Jakuszyc, gdzie no będziemy już kończyć nasz weekendowy pobyt w chatce górzystów.
Po krótkim odcinku asfaltu no znowu weszliśmy w szlak leśny. I tutaj taką szeroką, kamienistą dróżką schodzimy na parking. Dochodzimy już do parkingu, na którym zaparkowaliśmy samochód i tak oto zakończył się nasz wyjazd. Cześć!